Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Niewiele się dzieje w boksie, jeśli chodzi o występy pięściarzy, natomiast dookoła dzieje się bardzo dużo, bo przecież niedawno mieliśmy rozdanie nagród magazynu Ring i opowiadaliśmy o tym z Przemkiem Wam w weryfikacji. Później nastąpiła ta konferencja prasowa pomiędzy pięściarzami, którzy wystąpią 22 lutego na gali, no chyba najlepszej, od kiedy ja pamiętam, od kiedy siedzę w boksie zawodowym, bo takich walk, jakie są tam w takim natężeniu, nie było chyba nigdzie indziej. Raz, że mamy samą śmietankę pięściarskiego świata, każda osobna walka mogłaby być walką wieczoru, a do tego te zestawienia pomiędzy tymi pięściarzami są ekscytujące. No, tutaj mówię o tej gali Beterbiev-Bivol, zresztą obaj panowie powiedzieli kilka słów do siebie, próbowano ich sprowokować, oczywiście oni nie dają się zazwyczaj prowokować, natomiast padło kilka ostrzejszych słów niż przed pierwszym pojedynkiem. Na przykład Beterbiev powiedział, że na pytanie, dlaczego nie znokautował tylko Biwoła, bo wcześniejszych innych nokautował przeciwników, odpowiedział, że po prostu Bivol miał szczęście. Bivol oczywiście odpowiedział, że szczęście sprzyja tylko tym, którzy na nie zapracowali, no i miał tym oczywiście prawdę, natomiast tutaj fajerwerków się po nich nie spodziewamy. Fajerwerki z pewnością będą w ringu i to, czy będzie to 13. runda pierwszego pojedynku, czy może zupełnie nowa odsłona, ciężko przewidzieć, bo trzeba też powiedzieć sobie uczciwie, że ta pierwsza walka nie na wszystkie pytania odpowiedziała. Tak naprawdę ja jakbym miał sobie wizualizować, to będzie to kolejna odsłona tego samego pojedynku, czyli 13. runda tego pierwszego, tylko że Beterbiev mający trochę więcej argumentów, a przede wszystkim siły ciosu, tutaj uzyska większą przewagę. Tutaj zobaczymy. Canelo przyjeżdżający do Turkiego na zorganizowaną tą galę, mimo że on przecież żadnej nagrody w tym roku nie otrzymuje, bo przecież niby za co. Dwa niezłe pojedynki, ale żadne szczególne. Munguia, Berlanga nie zasługują na to, żeby nagradzać go takimi nagrodami. Tutaj wiódł prym Usyk. Sama obecność Canelo świadczy o tym, że Turki będzie chciał z nim rozmawiać, no i prawdopodobnie już dużo wiemy, bo mamy na horyzoncie walkę z Crawfordem. Wieść głosi, że 3 walki ma stoczyć pod Turkiem, ale szejkiem Canelo Alvarez i właśnie jedną z nich będzie tą pierwszą walka Canelo Crawford. Świetny pojedynek. Na pewno takimi walkami Canelo będzie mógł aspirować do tego, żeby otrzymać kolejną nagrodę. Słyszę też, że może być to kolejnym przeciwnikiem Alvareza Bivol, jeśli oczywiście wygra ten pojedynek z Beterbiewem, a nie jest to wykluczone. Dobrze, no ale wszystkie te informacje zostały przytłumione przez jedną osobę. Jedna osoba, która się na tym rozdaniu nagród nie pojawiła, a z pewnością była zaproszona, bo przecież brała udział, pomagała w tym, żeby Usyk te nagrody zdobywał. Czyli kto? Gypsy King Tyson Fury. Otóż co powiedział Tyson Fury, że cała uwaga bokserskiego świata, to już pewnie wiecie, cała uwaga bokserskiego świata odwróciła się w stronę Tysona Fury'ego. Zobaczcie sami.
Hi everybody, I'm going to make this short and sweet. I'd like to announce my retirement from boxing. It's been a blast. I've loved every single minute of it, and I'm going to end with this. Dick Turpin wore a mask. God bless everybody. See you on the other side. Get up!
Widzieliście filmik. Tyson Fury zakończył karierę, no i czy można mu wierzyć? O, ja odczekałem specjalnie 2 dni, może nie specjalnie, bo nagrywałem te filmiki dla Was wcześniej, ale coś mi się cały czas zadziało. To sprzężenie mikrofonów, to wykasowałem go niechcący. Także sporo tego było, że nie mam czasu powtarzać, to był problem z publikacją. Natomiast Tyson Fury, wracając do niego, kończył już karierę w 2013 roku, w 17, w 22. Z tego co ja naliczyłem, bo być może tego było więcej, no i teraz w 25. Czasem były to dłuższe przerwy, jak po Kliczko, czasem krótsze, jednodniowe na przykład. I teraz kto wie, bo już ukazał się kolejny filmik, zresztą zobaczcie.
Just a quick message to let everybody know that I, the Gypsy King, am happily retired. But to get me out of Considering I don't need the money and I don't need the aggravation, it's going to cost these people half a billy, 500.
Czyli Tyson Fury wraca, jeśli da mu się 500 milionów dolarów. Rozwiązała się kwestia tego, dlaczego Tyson Fury akurat wtedy zakończył karierę. Po pierwsze, myślę, bo to jest w stylu Tysona Fury'ego, że zakończył karierę, żeby odwrócić całkowicie uwagę od tego wydarzenia, rozdania nagród magazynu Ring i konferencji prasowej z udziałem Dubois. Tam mu kością niezgody leżał Usyk, który odbierał te nagrody, pewnie nie mogło jego ego to przetrawić, a później chciał zabrać uwagę tej konferencji i gali, o której wszyscy w tej chwili mówią. Także to jest jedna z przyczyn. Według mnie. Piszcie w komentarzach, jaka według Was. Ale druga, chyba to najważniejsza, to jest element negocjacyjny. Oczywiście ja się wycofuję z boksu, mam pieniądze, bardzo dobrze mi już jest na tej emeryturze całe 2 dni, ale za 500 milionów mogę się skusić i wrócić. <laughs> Oczywiście nikt Fury'emu 500 milionów nie da, nie to, że Turki takimi pieniędzmi nie dysponuje, ale on też już nie chce przepłacać tych pięściarzy i jeśli płacić, to za najlepsze zestawienia. Oczywiście to zestawienie z Joshuą jest jedno z lepszych do zrobienia w boksie. Jeśli chodzi o medialnie w Europie, to na pewno równa się spokojnie, jak nie przewyższa walce Crawford-Alvarez w Stanach Zjednoczonych, bo w Stanach Zjednoczonych to z pewnością będzie większy pojedynek. Alvarez-Crawford budzi większe zainteresowanie. Sportowo też nie można powiedzieć, że jest gorsze, moim zdaniem zdecydowanie lepsze, bo mistrz walczy z mistrzem, oczywiście nie z tej samej kategorii wagowej, ale jednak gość, który nie zaznał nigdy porażki i ze swoimi rywalami do czasu Madrimowa bawił się w kotka i myszkę i walczy z Saulem Canelo Alvarezem, który jest twarzą boksu był przynajmniej przez długi czas, a w tej chwili, jak pokazuje to zdjęcie Turkiego, gdzie z jednej strony jest Usyk, a z drugiej Canelo, dalej jest na samym szczycie tej hierarchii. No i także wracając do tematu, no to jest warunek negocjacyjny, ale myślę, że 500 milionów Turki nie zapłaci, bo byłaby to kwota, która by zepsuła cały rynek. I myślę, że to jest główny powód, dla którego on nie wyciągnie takich pieniędzy, ale jest to pewna kwota wyjściowa do tego, żeby dostać, nie wiem, Nie 100, a 150, nie 150, a 200 milionów. Nie wiem, czy takie pieniądze wchodzą w grę, ale myślę, że w pojedynku Joshua Fury na pewno podobne. I to by było na tyle. Czy boks by dużo stracił, jeśli Tyson Fury mówi prawdę i nigdy by nie wrócił? Moim zdaniem bardzo dużo. Straciłby kolorowego ptaka przede wszystkim, który mimo powtarzania ciągle tych samych bredni, ciągle tych samych banałów, robi to w taki sposób i w takich momentach, że i tak polaryzuje ten boks w jakiś sposób. Dlatego duża szkoda to by była. Są oczywiście przeciwnicy mówiący, że Fury z nikim nie wygrał i żadnej dobrej walki w życiu nie stoczył, ale ja tu wrzucę wam listę. Zobaczcie sobie 10 pojedynków Fury'ego. I po kolei. Wilder, Schwarz, Wallin, Wilder, Wilder, Whyte, Chisora, Ngannou, Usyk, Usyk. Połowę z tych nazwisk to przeciętni pięściarze. No, Whyte, Chisora, zaplecze. Ngannou żaden pięściarz i pokazał to zaraz później, wyjaśniając go Joshua. Schwarz, Wallin to nawet nie wiem, czy można nazwać zapleczem czołówki, ale na przykład tego Whyte'a i Chisorę, którzy wielu by sprawili problemy, Fury obił bez problemu, jak chciał. To już pokazuje jego potencjał, a już walki z Wilderem po tym powrocie, już nie mówię o tej wcześniejszej z Kliczko, o walki z Wilderem po powrocie, takim długim, gdzie nie dawano mu szans, później te walki ekscytujące, które wygrywał ze zmienną, jeśli chodzi o powodzenie w tych walkach, bo przecież Wilder też miał tam swoje momenty, Fury powstawał jak Feniks z popiołu, no i dominacja w tych dwóch, a szczególnie trzeciej walce pokazuje, jakiej klasy jest zawodnikiem Tyson Fury i te walki z Usykiem, mimo że przegrane również, bo z Usykiem nikt tak jak Tyson nie walczył. Ta pierwsza bardzo ekscytująca, nikt tak długo nie dominował Usyka, jak robił to fragmentami pierwszego pojedynku Tyson Fury. Sam Aleksander mówił, że to dla niego jest najcięższy przeciwnik i walka numer 1 to była najtrudniejsza w jego karierze, więc no to samo mówi za siebie i szkoda by było stracić tego zawodnika przed tym, aż spotka się z innymi, bo wbrew pozorom Tyson Fury może wygrać jeszcze z każdym poza Aleksandrem Usykiem, z Joshua, o którym się mówi, będzie faworytem. Bakole jak najbardziej tak może pokonać tego zawodnika, mimo że on wydaje się w tej chwili najniebezpieczniejszy. Z Josephem Parkerem, którego świetnie zna ze sparingów również. Dubois, moim zdaniem Parker Fury'emu zawsze pasował i może pasować nawet Daniel Dubois bardziej niż Joshua. Te IQ ringowe są tych pięściarzy nieporównywalne. Szkoda zdecydowanie tracić takie pojedynki. Dlatego miejmy nadzieję, że Tyson Fury nas kolejny raz okłamuje. Ja jestem prawie tego pewna, tak jak powiedziałem, wy napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. I jeszcze jedna amerykańska drama. Natomiast Crawford teraz zamiast tego trash talku z Canelo uprawia ten trash talk z Gervontą Davisem. No, ta walka jest trudna, jeśli chodzi o zorganizowanie o kategorie wagowe, bo Gervonta jest zdecydowanie lżejsza, a chyba nie ma takich zapędów jak Crawford, żeby przeskoczyć te kategorie wagowe. No, on po prostu jest za mały. Crawford był w ogóle zawsze wielki w swoich kategoriach wagowych i tak jak tu widzieliśmy, na przykład z Madrimowem wcale na dużo mniejszego nie wyglądał niż, mimo że przeskoczył te wagi. Z Canelo już pewnie mniejszy będzie, a wyraźnie to będzie widać, jeśli chodzi o siłę ciosu, ale to tak jak powiedziałem, no trudniej będzie złapać ten catchweight, Crawford musiałby się znacznie cofnąć. Natomiast wracając do tego, co robi Turki Al-Sheikh, pokazał, jakich pięściarzy pokaże w kolejnym roku i jakie walki negocjuje, no to dobrze by było również dla boksu na świecie, ale i w Stanach Zjednoczonych, żeby on ruszył tą lekką kategorię wagową, gdzie jest właśnie Gervonta, a mówię około lekkiej, bo tam wyżej jest trochę Teofimo Lopez, teraz słychać już o tym, że Ryan Garcia zmierzy się ponownie z Davidem Haneyem i wszystkich innych tych pięściarzy, żeby wreszcie konfrontowali się ze sobą, bo to może naprawdę obudzić w dużej mierze amerykański boks. A wiadomo, że jak budzi się amerykański boks, to budzi ten boks oczywiście na całym świecie, bo europejski ma się znakomicie, nigdy dzięki Anglii lepiej się nie miał, ale mimo wszystko boks potrzebuje tego amerykańskiego rynku. Także mam nadzieję, że przez to, że Canelo Alvarez znalazł się w rękach Turkiego, ten boks w Stanach Zjednoczonych znowu zacznie być zdecydowanie bardziej popularny. To by było na tyle. Będę prawdopodobnie mówił o tych newsach i je omawiał podczas kolejnych Kolejnych vlogów, bo tak jak powiedziałem, na chwilę obecną w ten weekend w boksie się nic nie dzieje. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Piszcie, jak Wam się podobają te nowe grafiki i do usłyszenia.